W minioną sobotę blisko tysiąc motocyklistów zgromadziło się na pszczyńskim rynku, aby wspomóc ogólnopolską akcję Motoserce i przy okazji rozpocząć sezon motocyklowy. Głównym celem Motoserca jest zbiórka krwi dla potrzebujących dzieci. Od dwa tysiące dziewiątego roku w całej Polsce zebrano blisko dziesięć tysięcy litrów tego drogocennego płynu.
Ta akcja jest aktualnie w dzi- dzisiaj w sześćdziesięciu dziewięciu miastach organizowana. I chcieliśmy, żeby Pszczyna też uczestniczyła w tym przedsięwzięciu. Rafał, współorganizator Motoserce dwa tysiące dwanaście Pszczyna. Na pewno ta krew powędruje do śląskich szpitali, ponieważ no, każde centrum krwiodawstwa ma swoje oddziały w danym województwie. Ambulans do poboru mieliśmy już rok wcześniej za, zamówiony, natomiast całe przedsięwzięcie zaczęło się od stycznia. Wszystko zaczęliśmy kręcić od stycznia i, i jest tak jak jest.
Podczas imprezy kolejka przed ambulansem wcale nie malała. Krew oddawali zarówno motocykliści, jak i mieszkańcy Pszczyny. Każdy chciał dorzucić własną cegiełkę do akcji Motoserce.
Czy oddaję krew już bardzo długo, już chyba dwanaście lat, więc tak normalne dla mnie.
Ta igła taka niestraszna?
Nie, wkłucie było straszne, ale potem już jakoś poszło. Można przynajmniej zrobić coś dobrego, także zachęcam.
Od lat to robię. Za każdym razem jak w Pszczynie jest taka okazja, to ja skorzystam z tego.
Ale jest pan motocyklistą, czy po prostu...
Jestem motocyklistą, ale dzisiaj tutaj jestem, że tak powiem, niesłużbowo.
No na pewno fajny pomysł, fajna pogoda dopisała. E, ludzie mogą się bawić, mogą zrobić coś pożytecznego, także oby więcej takich imprez.
Jeżeli tutaj jest to możliwość zachęcenia większej ilości dawców, żeby oddawali, to jak najbardziej pozytywnie.
Bogusława Fitowska. Przypuszczamy, że około sto do stu dwudziestu osób odda w dniu dzisiejszym, mając poprzednie doświadczenie, czyli to jest około pięćdziesięciu litrów krwi. Tego typu akcje są wspaniałymi akcjami, ponieważ propagują przede wszystkim honorowe dawstwo krwi. Ludzie y, bardzo dużo dowiadują się wtedy o, o oddawaniu krwi, interesują się tym i to procentuje na przyszłość.
Pszczyński rekord zbiórki krwi został pobity. W tegorocznej edycji imprezy drogocenny płyn oddało sto piętnaście osób, co dało wynik blisko pięćdziesięciu dwóch litrów krwi. Oczywiście tego dnia nie mogło obyć się bez rozrywek. Była parada ulicami Pszczyny, pokazy ekstremalnej jazdy i kilka koncertów. Najważniejsze jest jednak to, że motocykliści po raz kolejny udowodnili, że razem potrafią zdziałać naprawdę wiele.